Żnin wita. Słuchajcie, jesteśmy w Żninie. Tu jest jakiś zamek. Ja, ja nie pamiętam żadnego zamku w Żninie, ale jakieś ruiny zamku widzę. Zobaczcie. O. Średniowieczne. Pan, który sprzedawał nam bilet, wysiadł sobie. Jakiś herb. No to, to, to normalny zamek. O, to kolej. Żnin, będziemy przesiadać się na ten. A tu ludzie, ludzie, ludzie się. I też są takie zabawy. I wieża oblężnicza jest. I są pewnie rekonstrukcje tych takich rycerskich klimatów. No, tu są jakieś takie rzeczy. No i wy, wy, wysiadamy prawdopodobnie.